Dla mnie to jest kompletna inauguracja w Zbąszynku, bo jak przychodziłem tu do pracy, to graliśmy wszystko już w Dąbrówce. Dlatego bardzo chciałem wygrać. No powiem tak, my mamy silny zespół. Ja o przeciwnikach wiedziałem bardzo dużo, bo tydzień temu byłem na ich meczu z Piastem Iłowa i myślę, że wszystkie ich dzisiejsze atuty żeśmy ograniczyli. Nie mogli za wiele zrobić, bo to jest bardzo dobry zespół, no ale my mamy też bardzo silny zespół w tym sezonie. Nie straciliśmy bramki, strzeliliśmy 4, mogliśmy jeszcze strzelić więcej. No nic, tylko się cieszyć. No, taką dzisiaj jak tutaj oprawę zrobili kibice, no to jest święto piłki nożnej w Zbąszynku, a my stanęliśmy na wysokości zadania.
Wypracowaliśmy to na boisku, no, wiedzieliśmy, że musimy pokazać wszystko co najlepsze przed swoją publicznością, no, zgromadzoną dość bardzo dużej liczbie. No, cieszymy się z tego niezmiernie, no bo to jest pierwszy mecz na własnym boisku i myślimy, że tą pasę będziemy podtrzymywać już do końca.
Pan może być zadowolony ze swojego występu, dwie bramki w tym meczu.
<laughs> No tak, no pewnie. No, najważniejsze, że drużyna wygrała 4-0 i to jest, ucieszyliśmy kibiców i to jest dla nas najważniejsze.
Wiosna dla Was zaczęła się bardzo udanie, bo na razie w każdym meczu zdobyliście komplet punktów.
Mamy zamiar kontynuować tą pasę, bo no musimy. Zaczynaliśmy z 10 punktami tą rundę i wiedzieliśmy, że musimy wygrać każdy mecz, żeby walczyć o utrzymanie, bo wiemy, ile drużyn spada. No jak ważny jest każdy mecz po prostu. No nie możemy odpuścić żadnego meczu, po prostu walczymy cały czas i myślimy, że się uda.
No takie warunki, jak tu stworzyli mi działacze do pracy, no to nie może być inaczej. My tutaj trenowaliśmy całą zimę, mieliśmy niesamowitą frekwencję na zajęciach. Udało się zbudować zespół nie tylko na boisku, ale poza nim. Dobieraliśmy zawodników, no wiadomo, umiejętnościami, ale też mentalnie. Jest niesamowicie bardzo zgrana grupa, jest bardzo zdrowa rywalizacja. No i nie może być inaczej, jak tylko zwycięstwa.
Na koniec pytanie jeszcze o boisko. Wracacie po długiej przerwie tutaj na boisko w Zbąszynku. Jak pan oceni murawę i całą infrastrukturę tutaj w Zbąszynku?
Nie mamy na co narzekać, wszystko mamy praktycznie przygotowane perfekcyjnie. Chce się grać i tylko naprawdę, czego więcej nam potrzeba. No widać chyba, że boisko jest świetnie przygotowane, naprawdę.
No nie, no to są takie warunki do gry. Trochę ten deszczyk dzisiaj z taką obawą tu graliśmy, bo nie chcemy, żeby to boisko się zepsuło, no ale powiem tak, no na warunki czwartoligowe to jest Liga Mistrzów. Nic tylko grać, a nam gra na równej murawie no lepiej wychodzi, umiemy grać szybko po ziemi, te boisko będzie naszym atutem.